Już na samym początku mówię, że na razie y, dzisiaj nie ma odcinka z przetrwanie na moim komputerze, bo jeszcze nie skończyłem budowy mojego domku, a nie chcę tego robić na odcinku, więc jeszcze troszeczkę musicie poczekać właśnie z tym odcinkiem, ale zgodnie z obietnicą jest dzisiejszy odcinek, więc zanim przedłużę, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zachęcam do oglądania ten filmów, więc zaczynamy. Lubicie historię? No ja też. Chyba prawie każdy lubi historię. I chcecie zrobić fajną, historyczną budowlę na swoim świecie. Jak to zrobić? Już pokazuję. Wybieramy sobie, jaki chcemy blok. Kładziemy tu. Później kładziemy... Aha, zapomniałem o, o czymś. Zapomniałem o czymś. Tutaj, przepraszam. Już. Kładziemy sobie dwa takie. Tu. O, tu. I tak. Kładziemy sobie to. Dowolną gło- dowolną głowę. Źle to zrobiłem. Nie. O, dowolną głowę. Teraz kładziemy sobie to i to. Aha. Co ja, zro- co ja zrobiłem? To. Tutaj kładziemy. Nie. No, trzeba mieć normalny tłok, żeby wam to zadziałało. Robimy tak. Yy, I dobra. To sobie niszczymy. No ja... To sobie dajemy. To. Mm. Dobra, jeszcze raz muszę tutaj tak zrobić.
I dobra, macie, e, jak macie tak zrobione, teraz zmieniacie pozycję. O, właśnie tak. I teraz tak. Mm, Możecie sobie zbrojkę dać. I macie postać trzymającą mm, miecz. Więc y, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Y, jeśli chcecie, to jeszcze możecie inną główkę. Ale jeśli Wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.